No dobrze, to zaczynamy. Ten film to chyba szczyt tego, co nazywamy niskim poziomem. Widać, że Rafi wypowiada się na tematy, o których nie ma pojęcia. Nie oszukujmy się, synek, jesteś zakałą rodziny. Kiedyś powiedziałem ci, że próba to już połowa sukcesu, ale wygląda na to, że nawet z próbą masz problemy. Zaczynasz od gadania o jedzeniu, ale kto cię prosił o zdanie na temat frytek? Wszyscy wiedzą, że nie jesteś kucharzem. Potem przechodzisz do krytyki innych ludzi, ale zapominasz o jednym. Nie jesteś autorytetem, synek. Krytykujesz Adama Czeczytkowicza, ale czy zastanawiałeś się kiedykolwiek, jakie są twoje osiągnięcia? Wiesz co? Nie ma ich. Kiedy mówisz o Bogusie i jego problemach, to tylko pokazuje, jak bardzo jesteś zazdrosny. Zamiast skupić się na swoim życiu, próbujesz przyciągnąć uwagę, krytykując innych. A co do twoich stwierdzeń o Krzysiu Kononowiczu, synek, czy ty w ogóle wiesz, co mówisz? To porządny człowiek, który zasługuje na szacunek. Mówisz o hejterach, ale zapominasz, że to ty jesteś największym hejterem. Zamiast pomagać innym, wykorzystujesz ich słabości do swoich celów. I to jest największa porażka. Mówisz o frajerach spod bramki, o Olo, o Michale. Ale czy ty rozumiesz, że to są porządni ludzie? Zamiast ich krytykować, powinieneś z nich brać przykład. W sumie, Rafi, ten film to tylko pokazuje, jak bardzo jesteś zmanipulowany. I to jest smutne. Synek, zawiodłem się na tobie. Wiedziałem, że nie jesteś ideałem, ale nigdy nie myślałem, że będziesz tak nisko. To jest koniec mojego monologu, ale pamiętaj jedno, synek, zawsze jest czas na zmiany.